Gdy jesteś z narcyzem, to nie zdajesz sobie sprawy. W większości przypadków, gdy poznajesz narcyza, a nawet już z nim jesteś, spotykacie się, jesteś w związku, nie zdajesz sobie sprawy z tego, że narcyz nie tylko z tobą rozmawia. To nigdy nie była, nie jest i nie będzie relacja na wyłączność. Narcyz potrzebuje wielu źródeł zasilania. Nie jesteś tego świadomy, ponieważ narcyz nie jest z tobą szczery. Okłamuje cię od samego początku. Masz o nim inne wyobrażenie. Widzisz iluzję, którą ci pokazuje, a nie to, co jest naprawdę. Narcyz mówi ci, że jest sam, że był sam dziesięć lat, nikogo nie miał, albo że jest wierny i nigdy by cię nie zdradził. Niezależnie od tego, co słyszysz, narcyz ma inne źródła zasilania. Niezależnie czy siedem razy w tygodniu, czy siedem razy w roku, narcyz z kimś jeszcze się spotyka. Może w dalszym ciągu kontaktuje się z poprzednimi źródłami zasilania, może poluje na nowe osoby, a może na zmianę raz tak, raz tak. Narcyz rzadko kiedy całkowicie urywa kontakt. Rzadko kiedy urywa kontakt na zawsze. Zrozum to, że gdy spotykasz narcyza na początku, to istnieje duże prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że narcyz z kimś jeszcze w tym samym czasie się spotyka. Narcyz nigdy nie jest całkowicie sam. Ma do czynienia z innymi ludźmi, z byłymi, przyszłymi, teraźniejszymi. Nigdy nie ogranicza się do jednej osoby. Może to doskonale ukrywać, ale rozmawia, widuje, spotyka się z innymi. Mogą być to ludzie, którzy przewijają się przez wasz związek cały czas. Bardzo często mogą to być ludzie, których nigdy w życiu nie podejrzewałbyś o coś takiego.
Nieraz po zakończeniu relacji widzisz narcyza już z kimś innym. Tak szybko nie jest możliwe, by ktoś się wprowadził. Taka osoba była w kolejce. Była ustawiona już od dłuższego czasu. Narcyz nigdy nie odrzuci kogoś, jeśli nie ma opcji zapasowej. Narcyz nigdy nie jest w pełni skupiony tylko na tobie. Zawsze ma coś na boku. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.